Witam Was serdecznie. Jeżeli chcecie dobrze zacząć ten dzień, zapraszam Was na siedmiominutowe pobudzenie z rana. Zaczynamy od dynamicznego marszu w miejscu. Wciągnij brzuch, ściągnij łopatki i maszerujemy. Tak jest. Z uśmiechem na twarzy, moi drodzy, nowy dzień się zaczął. Super. Obszerna praca ramion, łokcie ugięte. Tak jest. I jeszcze chwila. Maszerujemy, maszerujemy. Hop. Super. I jeszcze. Tak jest. Łapiemy łapki z przodu, ściągamy łopatki, otwieramy klatkę. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Otwórz klatkę, zamknij. Otwórz klatki, zamykamy. Hop. Tak jest. Hop. Super. Hop. Wdech, wydech. Jeszcze chwila. Hop. Hop. Paluszki w stopie na siebie. I jeszcze. Trzy. Dwa. Jeden. Super. Przechodzimy do truchciku. Wciągnij brzuch, ściągnij łopatki. Tak jest. I uwaga, będą rozkroki z krążeniem ramion do tyłu. Go. Wciągnij brzuch. Pośladki pracują. Tak jest. Hop, hop. I trzymamy jeszcze chwilę. Super. Hop, hop, hop. Jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. Hop, hop. Trzy, dwa, jeden. Biegniemy. Odrzuty nóg w bok dynamiczne. Hop, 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 hop. Tak jest. Jeszcze chwila. Hop, hop, hop. Super. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tak jest. Poczuj, jak całe ciało zaczyna podnosić temperaturę. Jeszcze. I swobodne wykopy. Pięta do pośladka i do przodu. Naprzemienna praca ramion. Hop, hop. Super. I jeszcze. I wykop, wykop. Tak jest. Hop, hop, hop. Super. Wykop. Wykop. Jeszcze chwila. Trzy, dwa, jeden. Wracamy do truchciku. Jeżeli było za szybko, przejdź do marszu. Tak jest. Spokojniutko dwa wdechy. Łapki do boku, w podskokach klaszczemy pod kolanem. Hop, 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 hop. Wciągnij brzuch. Palce w stopie na siebie. Dynamicznie ściągasz ramiona w dół. Hop.
Hop, super. Hop, jeszcze. Palce na siebie, kolano w dole, wyprostuj. Hop, hop, hop. Trzy, dwa, jeden, super. Zatrzymujemy się. Kolanka wyprostowane, schodzimy do podporu. Ściągasz łopatki, trzy rozkroki w dole. Bądź spokojny, odstawienia nóg na zewnątrz. Noga na nogę lub stopa przed stopę. Jedna strona, druga strona. Ściągasz łopatki, wracamy do stania. Napinamy pośladek, lecimy. Przód, trzy rozkroki. Raz, dwa, trzy, side plank. Otwórz klatkę. Druga strona, super. Powrót o nogach prostych. Napnij pośladek, przód. Spokojnie zejdź do podporu. Albo stopa, we, trzy rozkroki. Raz, dwa, trzy. Albo stopa przed stopą, albo na stopę. Hop. I wracamy do tyłu. Napnij pośladek. Mamy dwa, jeszcze trzy razy, trzy rozkroki w dole. Raz, dwa, trzy, łopatki ściągnij. Otwórz klatkę. Otwórz klatkę. Podpór, powrót. Napinasz pośladek w górze, brzuch wciągnięty i przód. Trzy rozkroki. Raz, dwa, trzy. Side plank. Otwórz klatkę. I druga strona. Powrót. Kolanka proste, napinamy poślad. I jeszcze raz. Przód. Trzy rozkroki. Raz, dwa, trzy. Deseczka boczna, otwórz klatkę. I hop. Druga strona. I powrót. Hop, hop, hop. Napinamy poślad. Super. Stajemy w szerokim rozkroku i wypady boczne na jedną stronę wyprost. Raz prawa, raz lewa. Wytrzymaj chwilę w dole. Poczuj, jak przywodząca grupa nam się pięknie mobilizuje. Góra. Mamy trzy. Góra cztery, dwanaście razy. Biodra do tyłu pięć. Biodra do tyłu sześć, jeszcze sześć. Raz. Tak jest. I hop. Dwa. I hop. Trzy. I hop. Góra cztery. I hop. Góra pięć. Ostatni raz. Hop. Sześć. Super. Zatrzymujemy się w podporze przodem. Jedna noga do przodu, łokieć do ziemi. Otwieramy klatkę, zmieniamy nogę. Raz prawa, raz lewa. Go. Podpór, łokieć do ziemi. Otwórz klatkę. Zmiana. Druga nóżka. Hop. Otwórz klatkę, obejrzyj się za wymach. Osiem razy mamy trzy. Otwórz klatkę, trzy.
Super. W przód. Skłon. Otwórz klatkę. Cztery. Poczuj, jak ten odcinek piersiowy się mobilizuje. Pięć. Jeszcze trzy. Hop. Otwórz klatkę. Trzy. Super. Do przodu ciężar ciała na nogę z przodu. Dwa. I ostatni raz. Hop. Jeden. Wracamy marszem gąsienicy do tyłu. Wyprostuj się, napnij pośladek i piętnaście sekund. Pajacyki, piętnaście sekund przeskoki, go! Zaczynamy od piętnastu sekund. Pajacyków jak najwięcej, jak najszybciej. Jeszcze. Hop, hop, hop. Trzy, dwa, jeden. Przeskoki przód, tył. Hop, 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 hop. Super. Trzymasz, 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 trzymasz. Jeszcze chwila. Hop, hop, hop. Trzy, dwa, jeden. Tyle ode mnie. Miłego dnia. Do zobaczenia na kolejnym treningu. Mam nadzieję, że Was pobudziłam i wejdziecie w ten dzień z przytupem.
Dziękuję, że byliście razem ze mną. Fajnie, że przeżyliście. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie go dalej i czyńcie ten świat bardziej sprawnym razem ze mną. Do zobaczenia!